Cześć, z tej strony Przemek z Planszowsky Podcast i dzisiaj otworzymy wspólnie grę 1848 Australia. 1848 Australia od GMT Games to gra z gatunku 18xx, w których spółki, kupujemy akcje spółek, które budują tory i puszczają pociągi. Na samym początku mamy papierową instrukcję w języku angielskim, instrukcja kilkunastostronicowa, druczkiem, który nadaje się do czytania, aczkolwiek trzeba się nastawić, że trochę czasu trzeba będzie poświęcić na przeczytanie i przede wszystkim zrozumienie tych zasad. Zresztą to jest raczej standard w grach 18xx. Następnie mamy papierowe laminowane, takie troszeczkę pokryte plastikiem karty spółek prywatnych. Jakość jest ok, wiadomo, że mogłoby być zawsze lepiej, aczkolwiek ma to też swój urok, że te gry są wydane w takim retro klimacie. Następnie mamy kartę licytacji firm prywatnych. W Australii mamy to do siebie, że karty przy licytacji firm prywatnych możemy obniżyć ich wartość, tak jak tu widać, lub kupić po prostu za aktualną cenę firmy. Na drugiej stronie mamy pomoc dla graczy, która mówi, ile w danym ruchu, w danym OR-ze dana spółka pojechała po torach. Następnie mamy kartę Banku Anglii. To jest, można powiedzieć, taka mechanika kojarzona z Australią 1848. Nie jest to standard w 18xx, ale tutaj mamy tor, ile pożyczek można wziąć. Generalnie Bank Anglii ma 2000 funtów australijskich, o ile mnie pamięć nie myli, dostępnych na samym początku. Oraz mamy tutaj informację, ile share'ów Anglii zostało wykupionych. Następnie mamy inserty, żetony spółek, żetony Banku Anglii, standardowy kartonik, raczej nie ten najcieńszy, więc jestem zadowolony, aczkolwiek wiadomo, że najlepsze byłoby drewno. Po insertach mamy oczywiście to, co najważniejsze w tej grze, czyli kilka wyprasek heksów z torami, zaczynając od żółtych, przechodząc przez zielone, brązowe i szare, które dostępne są w ostatniej fazie tej gry. No i mamy też wyjątek, żeton Tasmanii, który jest jeden taki w grze. Jest to dosyć też ciekawa mechanika związana z jedną z firm prywatnych.
Standardowo, tak jak przy GMT, plansza jest w folijce. Zaraz ją rozłożę i do Was wrócę. Mamy rozłożoną planszę do gry Australia 1848. To, co widzimy, to zachodni, południowy brzeg Australii i właściwie to na nim będziemy operowali naszymi późniejszymi spółkami. I to, o czym mówiłem wcześniej, czyli widzimy kilka kolorów na planszy, one nas właśnie o tym informują, że ten region ma inny rodzaj torów niż ten region i to właśnie powoduje, że te pociągi z plusem na odwrocie są bardziej efektywne do przemierzania dwóch różnych regionów. Oprócz tego na planszy, na mapie widzimy miasta. To też jest pewna specyfika tej gry, że znajdują się heksy, na której są dwa miasta. Zazwyczaj na jednym heksie jest jedno miasto. Mamy również miejsca początkowe, w których startują spółki. Mamy również miejsca, w których kończy się mapa i w których możemy pobierać dochód. Tak samo mamy właśnie miejsce na żeton Tasmanii, który można wykupić razem z firmą prywatną. Oprócz tego mamy miejsca na akcje spółek, informacje, ile mamy na początku pieniędzy w zależności od liczby graczy oraz ile możemy mieć certyfikatów na ręce w zależności również od liczby graczy oraz przejętych firm przez Bank Anglii, którego część jest na dodatkowej karcie. No i to też, co lubimy najbardziej w grach 18xx, czyli rynek, to tutaj dzieje się cała magia. Spółki tutaj tracą swoją wartość, ale też zyskują. I mamy zaznaczone od 70 do 100, to jest zakres, zakres początkowej wartości spółek. Na końcu mamy pieniądze papierowe. Oczywiście polecam grać w gry 18xx za pomocą żetonów, bo szanujemy wszyscy swój czas. No i rzeczywiście wtedy imersja jednak jest zupełnie inna. Na pewno wiecie, że nie gracie w Monopoly. W grze Australia 1848 mamy również mechanikę zmian torów z wąsko na szerokotorowych i to są właśnie specjalne takie białe żetony drewniane, które informują nas o tym, że jest ta zmiana, które zajmują nam, przez które muszą przejechać pociągi.
Oprócz tego na samym końcu mamy również karty. Tutaj sobie pozwoliłem otworzyć jeden deck kart. Tutaj mamy karty pociągów od 2 przez 3, 4, 5 do 8. Jest też specjalna karta 2E, tak zwany pociąg The Gun, który jest też taką, można powiedzieć, cechą unikalną dla gry Australia. Na odwrotach mamy karty pociągów, które są z plusem. Pociągi z plusem pozwalają efektywniej przejeżdżać przez trasy, które wymagają zmiany torów z wąsko na szerokie. Tak prezentuje się gra 1848 Australia. Jeśli Wam się podobało, zachęcam do wsparcia poprzez lajki, subskrypcje i dajcie znać, co myślicie o tej grze. Ja zabieram się właśnie za grę. Będę grał po raz pierwszy w trzyosobowym towarzystwie. Mam nadzieję, że gra odda. Do zobaczenia.